To jest taka okazja, która pozwala wszystkim mieszkańcom uczestniczyć w życiu tutaj takiej naszej lokalnej wspólnoty, jaką niewątpliwie jest spółdzielnia.
Na pierwsze w tym roku spotkanie informacyjne dla spółdzielców przyszli mieszkańcy osiedla Jagiellońska. Zgodnie z przewidywaniami i tradycją niezbyt licznie, w sile około 60 osób. Zaczęto od sprawozdania dotyczącego kondycji oraz planów inwestycyjnych SMLW, ze szczególnym uwzględnieniem jej największego blokowiska.
To osiedle, które miało taki moment lekkiego może nie zaniedbania, ale takiego odsunięcia w czasie, teraz przez ostatnie lata zdecydowanie nadgoniło i jest przodującym osiedlem, jeśli chodzi o wydatki na remonty, modernizację, na jakość obsługi, na czystość, estetykę.
W tym roku na osiedlu Jagiellońska zostanie ocieplonych kolejnych 7 budynków: 9, 17, 18, 20, 31, 39 i 42. To dużo, zwłaszcza że zadłużenie jego mieszkańców z tytułu opłat eksploatacyjnych przekroczyło 3 miliony 700 tysięcy złotych.
Stoimy przed taką niezręczną sytuacją. Z jednej strony zachować elementy współpracy społecznej, solidaryzmu społecznego i nie gnębić ludzi poprzez windykację, a z drugiej strony pogłębiające się i nasilające się zadłużenie zmusza nas do tego, żeby tę windykację przyspieszyć.
Stąd eksmisje, z którymi zadłużeni mieszkańcy muszą się niestety liczyć. Złotówki wciąż przelicza też zarząd SMLW i wychodzi mu, że spółdzielcza działalność społeczno-kulturalna przestaje mieć racjonalne uzasadnienie.
Jak zrobiliśmy analizę i rozmawialiśmy z matkami, które prowadzą swoje dzieci, no to one mają świadomość tego, że utrzymywanie etatu, kiedy na te zajęcia przychodzi sześcioro dzieci, no nie ma żadnego sensu.
Na domiar złego spadają dochody z wynajmu lokali i dzierżawy gruntów na działalność gospodarczą. Jeszcze 4 lata temu przekraczały 2 miliony złotych, teraz wynoszą niespełna milion. Tak więc trzeba szukać oszczędności, choćby na ogrzewaniu.
Nasze próby i eksperymenty, które próbowaliśmy wdrożyć w roku 2002, no od 11 praktycznie, 11, 12, a najwięcej 13, mimo że niektórych z Państwa bardzo zdenerwowały, to jednak jakiś wymierny wynik nam dały.
Kiedy Szymon Rosiak powiedział już wszystko, co powiedzieć zamierzał, do głosu doszli jego pracodawcy. Na tapecie znalazła się m.in. kwestia blokowej wilgoci.
To już jest nie pierwszy rok, nie pierwszy raz ja składam podanie Bo skoro został wymieniony dach, tak u mnie cały czas wychodzą czarne pleśni, a pan kierownik przychodzi i mówi, że tak, no jak to trzeba wietrzyć.
Ano trzeba, tyle że wielu lokatorów wciąż nie zdaje sobie z tego sprawy.
Instrukcja obsługi mieszkania jest przez mieszkańców nieprzyswajalna. W związku z czym nowiutkie okna dziurawimy, wstawiając specjalne wietrzaki, bo nie da się człowiekowi wytłumaczyć, że okno ma być rozszczelnione, a nie zamknięte. Jeżeli pani ma jeden albo dwa kominy u siebie, jeden w łazience, drugi w kuchni i koniec, to jak to powietrze ma od pani wyjść? To tak jakby pani wyciągała korek z butelki od wina. Jeżeli by pani miała tę butelkę dziurawą, korek wyjdzie leciutko. Jak pani ma butelkę niedziurawą, to musi pani włożyć potężny wysiłek, żeby pokonać podciśnienie. I to samo jest tutaj. I ludzie, nie kombinujcie, nie usiłujcie przekłamać praw fizyki.
Sprawa poruszona przez mieszkankę bloku numer 43 dotyczyła dla odmiany ekonomii.
Proszę mi wyjaśnić, dlaczego tylko z bloku 43 pobierana jest woda, za którą my płacimy. My możemy podlewać, znaczy gospodarz może podlewać tuż przed blokiem i za blokiem, a nie cały plac.
Teren, który należy do państwa budynku, ma ponad 3000 metrów i jest podlewany tylko i wyłącznie z państwa polewaczek i to jest tylko i wyłącznie państwa teren. Natomiast kolejny budynek ma ponad 5000 metrów i również jest podlewany tylko i wyłącznie z podlewaczek i z ujęć wody danego terenu.
Uczestnicy spotkania sporo uwag mieli jak zwykle do szeroko pojętego ładu i porządku, na przykład w pobliżu budynku numer 34.
Powiem dalej. Po wypiciu kilku piw, zażyciu narkotyków, tam się odbywają orgie pod blokiem, proszę Państwa. Naprawdę się to nie mieści w głowie.
To zrozumiałe. Warto mieć jednak na uwadze, że pod względem gęstości zaludnienia Legionowo znajduje się na krajowym podium. Skoro więc jest ciasno, bywa też i głośno.
Mieszkanie w centrum miasta ma swoje plusy, ale ma też i minusy. Jednym z minusów jest to, że jest nas dużo, a niektórzy lubią się napić i pohałasować, jak się napiją.
Osobna kwestia to kierowcy, którzy na terenach spółdzielczych parkują tam, gdzie nie powinni. Zniecierpliwieni mieszkańcy pomocy oczekują od służb mundurowych. Te z kolei odpowiadają, że ręce wiąże im prawo.
Byłem na policję, zgłaszałem nieraz, tam raz przyjechali, co mam z tym fantem zrobić? Nie mamy podstaw prawnych do interwencji.
Państwo polskie w swojej bezbrzeżnej głupocie wymyśliło, że tereny spółdzielcze są własnością prywatną. W związku z czym nie obowiązują na naszych terenach żadne zasady ruchu drogowego i żadne zakazy.
Łącznie z tym, że jak nam człowiek na drodze pożarowej zostawiał ciągle samochód i zadzwoniłem do komendanta straży, panie, no stoi facet samochodem i zastawia drogę pożarową, niech się coś zdarzy, nie będziecie mogli dojechać. Ale wie pan co, to ja musiałbym pana ukarać. A dlaczego? Bo pan zarządza tym terenem.
Z punktu widzenia mieszkańców kluczowe jest oczywiście zarządzanie całym spółdzielczym majątkiem. I tu, mimo że kryzys nie ominął też SMLW, mogą być spokojni. Jej sytuacja ekonomiczna jest jak zwykle stabilna i pod kontrolą.
Na koniec roku i teraz początek jest bardzo dobra. Natomiast pod koniec roku będzie finansowo marna, natomiast wynikowo w sensie ilości modernizacji, remontów będzie bardzo dobra.
I zapewne właśnie to mieszkańcy w poniedziałek najbardziej chcieli usłyszeć. Działająca przy SMLW Fundacja Pomost otrzymała ostatnio sporą i wyjątkowo cenną darowiznę. Były to pieluchy Pampers ofiarowane przez firmę Procter & Gamble.
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować naszym darczyńcom, firmie Procter & Gamble, za to, że dzięki nim w wielu legionowskich i jabłonowskich rodzinach pojawi się, myślę, uśmiech na twarzach mam i uśmiech na twarzach niemowląt, które skorzystają z tego produktu.
W każdej dużej firmie jest nomenklatura taka papierkowa robota i mi się chciało wszystkim to pomóc i to w końcu wypuścić, bo nie ukrywam, że coś takiego jak jest z produkcji często gęsto trafia, po prostu jest niszczone albo coś robione z tym, bo to jest pełnowartościowy produkt, natomiast nie jest dopuszczany często.
Do siedziby fundacji trafiło w sumie 288 kartonów. W każdym z nich było 12 paczek pieluch. Wszystkie są w rozmiarze numer 3, czyli dla dzieci o wadze między 4 a 9 kg. Ich wartość to około 14 tysięcy złotych.
To taką wartość miało kiedyś może. Teraz ma wartość bardziej taką uśmiechu, jak ludzie przychodzą i dostają.
Bo idea jest taka, aby trafiły one do najbardziej potrzebujących rodzin zarówno z Legionowa, jak i z Jabłonny.
We współpracy z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Jabłonnie oraz z Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Legionowie zostały zawiadomione rodziny, które mogą takiego wsparcia potrzebować, o tym, że mogą się zjawić w fundacji, jeżeli chcą, jeżeli potrzebują i otrzymają od nas pomoc rzeczową właśnie w postaci takich bardzo wygodnych, pięknych pieluszek.
Jest szansa, że akcesoria dla maluchów ponownie do fundacji trafią. Pomost już bowiem wcześniej współpracował z Procter & Gamble i nie jest wykluczone, że ta współpraca będzie trwała.
To nie jest pierwsza akcja organizowana we współpracy z Procter & Gamble. Firma wspierała nas już w różnych innych naszych eventach. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia akcja, bardzo na to liczę, bo co tu ukrywać, trudno jest w dzisiejszych czasach znaleźć jakiegoś darczyńcę, który by wsparł działalność charytatywną.
W tym roku fundacja otrzymała już wsparcie finansowe z Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej Legionowo.